Ale, ale moi drodzy, witajcie serdecznie. Dzisiaj witamy się przed Wojanowicami. Sprawa wygląda następująco. Jak wiecie, yy, on, on jest na Wojanowicach. Wprowadził się, on mieszka na Wojanowicach. Wyobraźcie to sobie, wiecie chyba o tym, tak? Wprowadził się, nic z tym nie zrobimy, po prostu jest. Ja, ja tego nie chciałem, uwierzcie mi, to jest mój niby brat, w cudzysłowie brat. Ja tego nie chciałem, żeby on tu był, ale jak już jest, to przyjaciele, żeby, żeby się mu podlizać, prawda? Oprowadzimy go po Wojanowicach, jak prawda, nowego członka tego świata. Tak, tak to będzie właśnie wyglądać, no, no, także yy, gdzie jest, gdzie jest mój bra braciak? Bra, bra, brat? Zaraz, zaraz, zaraz przy, powinien przyjść, bo powiedział, że przyjdzie, się spotkamy, prawda, przed Wojanowicami. Moi drodzy, jest noc, ale co z tego, oprowadzimy go po Wojanowicach. Jeżeli chcecie więcej odcinków, zostawcie, o, przyszedł, <laughs> Przy, przyleciał, nie, goni mnie, nie, o. No widzicie, nawet pomocny czasem ten brat. E, zostawcie subika, łapeczki do góry, moi drodzy, na ekranie trzech ostatnich obserwujących, a teraz, tak, zacznijmy, napiszmy mu. Witaj, on. To co? Rundka po Wojanowicach? Bracie? Muszę go oprowadzić, no. Pokażę ci, no, miasto, w którym tak naprawdę mieszkasz. Prawdę mieszkasz. Świetnie, świetnie. Tak, oprowadź mnie. No, elegancko. Witaj, o, wi, witam bracie. On mnie kurde lubi, on mnie lubi, tylko on jest, on ma dziwny charakter, on czasem lubi zabijać tak z, ni, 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 ni z grochy, nie z pietruchy. Dobrze. Teraz tak, czekaj. Ja na sa samym wstępie, czemu mnie popycha? Wstępie chcę podarować ci prezent dla nowego członka Wojanowic. Okej. Słyszę zombiaka, ale nie wiem gdzie on jest. Prezent brzmi jego ulubiona płyta. O, mam nadzieję, że się ucieszy. Jeszcze parę czerwonych bloczków, prawda, żeby tutaj miał. O. Cieszy się. Widzę, że się cieszy. Widzę, że się podoba. Okej. Proszę. Proszę za mną. Moi drodzy, jak wiecie, oprowadzamy on po Wojanowicach, ale ja również będę was tak naprawdę oprowadzał po Wojanowicach. Kurde, on dzisiaj taki chyba wybuchowy jest, w sensie wy, mój ulubiony wykonawca. <laughs> Mój ulubiony wykonawca, czyli ten, ten, ten chłop, który chodzi i kaszle, ale okej, dobra. Mam nadzieję, że będzie chodził za mną, w sensie napisałem mu, nie? Tak, o, elegancko. Eee, tutaj, tutaj się wszystko zaczęło. A mianow, mian, mianowicie tutaj byli pierwsi mieszkańcy Wojanowic, yy, których <laughs> już nie ma. Nie ma. Umarli i jedzą, <laughs> jedzą piasek od spodu. <laughs> <laughs> Co to jest za słowo, nie? <clears throat> No, biedni osadnicy, moi drodzy, jak wiecie, yy, zmarli, bo już ich nie ma, zombie ich zjadło prawdopodobnie, bo nie było tutaj na tyle oświetlone, że, żeby przeżyli po prostu na początku. No i nie ma, no nie ma, będzie trzeba nowych tutaj, prawda? O, to super, w takim razie tutaj się wszystko, wszystko na Wojanowicach zakończy. Co? Yy, mogę oprowadzać dalej? Czy tylko... <laughs> żeby je zniszczyć? On chce tylko zniszczyć, nie? Zniszczymy je tutaj. <clears throat> Aha. Super, całą historię. To są pierwsze domki od osadników, ale smutno, nie? No, o, super, super. Okej, oprowadzę. Idziemy, idziemy, moi drodzy. Te domki są już nieważne. Mamy domek Wojana. O. O, ja, ja mu takie coś napiszę. Tutaj, tutaj mamy domek, domek władcy Wojanowic. Yy, jest wyżej w kategorii gorii władzy od ciebie, o kurde. No teraz, teraz się wkurzy. Jest podoba, a te dzwony mu się podobają. <laughs> On ciągle je naciska. O kurde, napisałem mu taki tekst, moi drodzy, że wkurzy się. <laughs> Co ty powiedziałeś? O. Eee, so... Sorka. To nie miało, miało tak zabrzmieć. Olać. Chodźmy dalej. Ej, nie, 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 nie! Nie, nie rób tego. Ty, pali się! Sam się pali, o nie! Co się pali? <gasps> Pali się! Wszystko od spodu się zaczęło jarać. Nie! Nie, on już, on już mnie wkurzył. No i patrz, dziurę zostawił, no. Jak my stąd wyjdziemy? Dobra, trudno. Trudno. Dobra, elegancko. Okej, tam jest... Mhm. Dobra, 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 chodź. Tak. Super. E, idziemy dalej. Idziemy dalej. No nie wiem, tu mu pokażę magazyn, to nic nie będę mówił, po prostu mu pokażę. O! Ja wiem! Pokażę mu tajną bazę. Płyń, płyń, płyń. Taj... Tajnych baz Wojana. Tylko że ta mm, tajna baza... Gdzie on jest? Gdzie on jest? Uciekł! Halo on!
Gdzie on jest? Ja nie mogę. Co on się skitrał? Ale tutaj nic nie ma. Jezu, gdzie ty on poszedłeś? Wyjdźmy na zewnątrz, tak będzie prościej. Wyjdźmy na zewnątrz, tak, tak pospolicie, jakbym go oprowadzał, prawda, po muzeum, nie? Tak to wygląda. Ciekawe, którędy on wyjdzie. A nie, idzie, pa! No on się gdzieś tam schował jakoś, nie wiem, dobra. Chodź, idzie. Idzie, idziemy dalej. O. Kur, kurczę. Kurczę. Dobrze. Mm, o, ja wiem, bo takie, moi drodzy, oprowadzimy go po takich najważniejszych budynkach w Wojanowicach. Nie będziemy oprowadzać go po takich małych domkach o te... O, chodźmy najpierw, o, albo najpierw tutaj. Tu jest wieża. O, o, o. Tutaj mamy na najsławniejszą wieżę z Minecrafta. O, prze... Nie, nie, mam dosyć. <laughs> Zniszczył tego dzwona. Kurde, postawił. No dobra, dobra, dobra. Jezu, jaki on jest agresywny. Wszystko musi mieć po swojemu, nie? Fajna wieża. Ona jest popularniejsza niż ty. <laughs> Będziesz pięknie. Będzie pięknie płonąć. Świetnie. Świetnie. Mhm, no, do, no dobrze, dobrze, super. Tak, będzie pięknie płonąć. Możemy sprawdzić z góry, jak to wygląda. Myślę, że ja jestem od niej lepszy. No dobrze, w sumie, ale patrzcie, tak powiedział normalnie. Myślałem, że się, myślałem, że się oburzy i powie tak nagle: co? Nie, muszę cię zabić, Palion. <laughs> Ale dobra, jak, jak widzicie, mój braciak, prawda? No nie, no chyba se... Bo se jaja robi. I przestanie palić. Idziemy. Idziemy do góry. Idziemy do... Jezu, on se może latać, no tak, a ja se muszę wchodzić jak kret. Okej, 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 no. Ej, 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 ej. Tutaj, tutaj mamy piękny widoczek na całe miasto. Na calutkie miasto mamy tutaj widok, moi drodzy. Całe miasto Wojanowic! Wojanowic, no, tak to wygląda. Tutaj mamy tak, ja na wszelki wypadek sobie wziąłem skrzydła, jakbym ją chciał zrzucić. W takim razie to stanę, gdy będzie... Mhm. A, gdy będzie płonąć, nie, świetnie. O! Nie, nie! <laughs> Nie umiem zrzucić. O kurcze! A przez tą zbroję mnie nie umiem zrzucić. O! Dobra, elo? Wyjaśniony?
Easy. Chciałem je zrzucić, na mu nie pykło. Dobra, idziemy do sądu. Teraz ja będę latał. O. Teraz ja będę latał. Teraz ja będę latał. O kurde, on też lata. E, dobrze. Tutaj mamy sąd. I jeśli zrobisz coś złego, będziesz tutaj sądzony. No. O! Spotkał pana tego. Go atakowałem, ale to jest fajny ziomek. To jest fajny ziomek. Fajny ziomek. <laughs> To jest fajny ziomeczek, nie? No i co? No, no, no i mamy, nie? Tutaj mamy sąd, prawda? Eee, pewnie odpisze, że go to nie interesuje, ten cały sąd, że on pewnie i tak to rozwali te Wojanowice, ale moi drodzy, spokojnie, jakoś zdziałamy tak, żeby on w końcu zniknął i żeby zginął. No ja bym tak bardzo tego chciał. Nie mogę się doczekać dnia, w którym on naprawdę zniknie. Ja jeśli coś zrobię, to go nie trafię tu. <laughs> Mhm. Tak, tak. Jak jesteś człon członkiem Wojanowic, to będziesz musiał. O, właśnie! Jeszcze nie jesteś, jesteś oficjalnie yy, mieszkańcem Woja, Wojanowic. Ale papiery podpiszesz, jak będzie Wojan. Właśnie, bo trzeba papiery podpisywać. Ja też musiałem podpisywać papiery. Nigdy nie będę członkiem tych śmie... <laughs> O kurde, dobra, czyli on nie chce być członkiem. Czyli on, se tu wpro... on się tu wprowadził tak po prostu. No dobrze, bracie, ro rozumiem. Jezu, nie będę się z nim kłócił. Chodźmy dalej. O Boże, ciężko się go oprowadza, bo on jest taki strasznie agresywny. Jestem tu po to, aby was terroryzować. <laughs> Ja nie mogę, ja bym chciał, chciałbym zobaczyć osobę, która stoi za tym on, naprawdę. Kto, kto tym on jest, kurde? Naprawdę, to mnie, to, to mnie strasznie ciekawi. O, tutaj mamy domek Katy, to też jest ważny budynek. O. Tutaj mamy dom od Kati. Halo! Dlaczego ty to zrobiłeś? Ona ci nic nie zrobiła. Ja nie mogę, zabił ją, dlaczego? Tych pan jest coraz mniej. Najpierw mi kazał połowę pan zabić, a teraz jeszcze sam zabija. Mi jest przykro, mi jest przykro. Tutaj pójdziemy do góry, prawda? Domek od Kati, tu łóżeczko, tu jest wyjście, tędy wyjdziemy sobie. Jezu, ten on jest nieposłuszny, bo spojrzała się na mnie <laughs> krzywo.
Spojrzała się, co to jest? Aha, tu jest czarny ten. Ja myślałem, że tam jest jakaś czarna dziura nieskończona. Tak dziwnie wyglądało. E, dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Czekajcie, gdzie dalej można iść? Tu wszystko było zobaczone. Nie chcę takich tam, wiecie, to też jest niby ważne, ale chcę tylko domki głównie nasze pokazać i tak dalej. O, tutaj mamy... O, ja wiem, co napiszę. <laughs> Tutaj mamy głowę najlepszej osoby na Wojanowicach. Trzeba mu się podlizać. <laughs> Fajerwerki! <laughs> No i co, co odpiszę? Cieszy się? Najpiękniejsza budowla na tej badziewnej wiosce. <laughs> Ale wcześniej hejcił, ale to, on to tylko pewnie mu się nie podoba, tylko przez to, że to jest on, nie? To dla, dlatego tak mówi. A to jest no, ten sklep płaszczka, która jest nieczynna od początku <laughs> Wojanowic. A, tu jest drzewo na drzewie, no, ale to tam jeszcze mój domek mu pokażę, nie? Trzeba mój, mój domek mu pokazać. Ma być lepsza budowa się. Mhm. Ale nie jest źle. <laughs> Okej, okej. Tutaj jest moja baza, którą i tak bardzo dobrze znasz. Hm. No tą bazę, moi drodzy, tą bazę szczerze. O, niech ją se weźmie, niech se weźmie. Weź głowę. Będzie mną? Proszę, to jest moje... To było moje marzenie! <laughs> To było moje marzenie. <laughs> Ja nie mogę, jak on wygląda. <laughs> Brat. Wyglądasz jak brat bliźniak. Od razu czuję się gorzej. Nie mów tak, bracie, bo mi przykro. <laughs> No dobra, no w moim domku co? No standardowo, nie? Standardowo, tu, tutaj nic zmienione nie ma. Tutaj, on, on zresztą mojego domku nie będę pokazywał, on, ten domek to już tak zna na wylot, że... A, jakbyś się umył, byłoby lepiej. Jezu, mnie ciągle wyzywa, ale nie będę się z nim kłócił, nie ma sensu, to jest on. Tutaj mamy zoo. Tutaj mamy zoo. O, i piękne zoo. O, tu jest koń od Wojtka. Albo od Kati to jest? Czekaj. Perełka. Teraz nie wiem, czy perełka była od Kati, czy od Wojana, nie pamiętam. Chyba że koń od Wojana zginął. Nie wiem, one nie mają... Patrz. A nie, ten ma nazwę. Krystal i Gucio. Ej, on nie, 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 zostaw, zostaw.
Wojan się wkurzy na ciebie. Kurde, to, to nic nie da, że ja to napisałem, że Wojan się wkurzy na niego. To nic nie da. To, to, ta, to totalnie nie miało sensu, co ja teraz napisałem, nie? Tu mamy, tu mamy miśki. Gdzie on jest? A on sobie jeździ na tym koniu bez przerwy. Odstaw go. Dam ci prezent. Kurde, no prezentu już zbytnio nie mam, ale... Jaki? Superaśny. Odłóż, to zobaczysz niespodziankę. Jak odłoży, to mu damy tą niespodziankę. Musi odłożyć konia. Odłoży, tak? O, chodźmy. Chodźmy, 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 chodźmy. Chodźmy! <laughs> E, dobrze. Więc to jest ten prezent. Prezent to, moi drodzy. Prezent to, moi drodzy. Eee, serce. Czekaj. O! Moje serce jest twoje. <laughs> To jest prezent taki głupi. Jaki głupi prezent. To jest nawet do, to jest nawet dobre. To tyle, bracie. Co prawda jest więcej co pokazywać, bywać, ale najważniejsze rzeczy tobie pokazałem. Trzymaj się. <laughs> Ja nie mogę, dziękuję. Idzie. Poleci! Chcę zobaczyć jego wylot jak rakieta. Trzymaj się. Leci! <laughs> Moi drodzy, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał tam na dole. Dzięki wielkie za wszystko. Trzymajcie się i pamiętajcie, działamy, działamy. Kiedyś on zginie, kiedyś on zginie. Na razie.